Postanowiłem dzisiaj zostawić Walencję średniowiecza, doby baroku, renesansu, neoklasycyzmu i zobaczyć Walencję trochę z innej perspektywy. Walencję współczesną, nowoczesną. Zapraszam Was do zwiedzania miasteczka sztuki i nauki w Walencji. W Walencji znajduje się jeden z największych kompleksów przeznaczonych do szerzenia nauki i kultury w Europie. Obiekt, który tworzą zaskakujące budowle, np. Hemisfèric czy Oceanogràfic, wyróżnia się awangardową architekturą i jest dziełem uznanych autorów Santiago Calatravy i Felixa Candeli. Miasto Sztuki i Nauki w Walencji rozciąga się na miejscu dawnego koryta rzeki Turia na długości prawie 2 kilometrów. Składa się ono z 6 dużych części. Hemisfèric, które jest kinem, Umbracle, otoczony ogrodami piękny punkt widokowy, Muzeum Nauki, Oceanogràfic, największe akwarium w Europie, Pałac Sztuki, gdzie odbywają się opery, koncerty symfoniczne i inne występy muzyczne oraz Agora, obszar wielofunkcyjny. Pierwszym z tych obiektów, który obecnie widzimy na filmie, to jest Palau de les Arts, Pałac Sztuki. Otwarto go w 2005 roku i wyposażono w najnowocześniejsze technologie, dzięki czemu stanowi awangardową i nowoczesną przestrzeń, będącą katalizatorem kulturowym, który zapewnił regionowi Walencji z jego stuletnią tradycją muzyczną uprzywilejowaną pozycję wśród innych regionów świata. Ten majestatyczny budynek zaprojektowany przez walenckiego architekta i inżyniera Santiago Calatravę oznacza, że zarówno miasto, jak i region Walencji dysponują najlepszą infrastrukturą umożliwiającą uczestnictwo w międzynarodowych wydarzeniach, szczególnie operowych i dużych widowiskach muzycznych.
Innowacyjna architektura tego budynku ma powierzchnię 40 tysięcy metrów kwadratowych i 75 metrów wysokości. Budynek jako całość ma kształt soczewkowaty. Materiałem użytym par excellence jest biały beton, który jest częścią głównych podpór konstrukcyjnych budynku. Dach lub pióro jest najbardziej spektakularnym elementem konstrukcyjnym. Ma 230 metrów długości i ponad 70 metrów wysokości. Dwie skorupy otaczające budynek od zewnątrz są wykonane z laminowanej stali i ważą około 3000 ton. Na zewnątrz pokryte są powłoką ceramiczną Trencadis. Maksymalne wymiary zewnętrzne budynku, biorąc pod uwagę jego zakrzywione kształty, wynoszą 163 metry długości i 87 metrów szerokości. Pałac otoczony jest zielonym terenem o powierzchni 87 tysięcy metrów kwadratowych i zbiornikami wodnymi o powierzchni ponad 10 tysięcy metrów kwadratowych z otaczającymi je ścieżkami. Pałac Sztuki składa się z czterech głównych hal. Sali głównej, mieszczącej 1412 widzów, audytorium, teatru Martina i Soler oraz sali kameralnej. Kolejny budynek kompleksu to Hemisfèric. Otwarto go w 1998 roku. Był to pierwszy budynek w mieście sztuki i nauki udostępniony zwiedzającym. Hemisfèric ma owalny dach o długości ponad 100 metrów, wewnątrz którego znajduje się duża kula stanowiąca salę projekcyjną. Hemisfèric to niezwykły i spektakularny budynek zaprojektowany przez wspomnianego Santiago Calatravę, który symbolizuje ogromne ludzkie oko, oko mądrości obserwujące świat, który zwiedzający odkrywają za pomocą zaskakujących projekcji audiowizualnych. Sala projekcyjna, która może pomieścić ponad 300 osób, wyposażona jest we wklęsły ekran o powierzchni 900 metrów kwadratowych i średnicy 24 metrów.
Kolejny obiekt, który widzimy na filmie, to Muzeum de les Ciencias, Muzeum Nauki. Ma powierzchnię ponad 42 tysięcy metrów kwadratowych, z czego 26 tysięcy metrów kwadratowych przeznaczono na wystawy. Wygląd zewnętrzny tego muzeum sam w sobie urzeka zwiedzających. Budynek jest wspaniały w swoich proporcjach i organicznych kształtach. Mieści w sobie wiele wystaw i inicjatyw związanych z ewolucją życia oraz naukowymi i technologicznymi poszukiwaniami człowieka. Muzeum Nauki to dzieło, podobnie jak Pałac Sztuki, walenckiego architekta Santiago Calatravy. Jest unikatowe na skalę światową ze względu na geometrię budynku, jego konstrukcję, wykorzystane materiały i stałą obecność natury w jego wnętrzu. W budynku muzeum architektura, inżynieria i sztuka mają ścisły związek zarówno ze światem nauki i technologii, jak i z kilkoma podstawowymi zasadami, prostotą podejścia i elegancją form architektonicznych. Dane techniczne budynku. Muzeum tworzy 20 tysięcy metrów kwadratowych szkła, ponad 4000 tafli, 42 tysiące metrów kwadratowych powierzchni zabudowanej, z czego 26 tysięcy metrów kwadratowych to powierzchnia wystawowa. Jest to największa powierzchnia w Hiszpanii. Powierzchnia wody wynosi 13 500 metrów kwadratowych. W sumie ma 220 metrów długości, 80 metrów szerokości i 55 metrów wysokości. Do jego budowy wykorzystano 58 tysięcy metrów sześciennych betonu i 14 tysięcy ton stali.
Oceanogràfic Miasta Sztuki i Nauki jest największym akwarium w Europie, w którym znajdują się przedstawiciele głównych ekosystemów morskich świata. Jego powierzchnia to 110 tysięcy metrów kwadratowych. Posiada jedno z największych delfinariów na świecie o objętości 26 tysięcy metrów sześciennych wody i głębokości 10,5 metra. Tworzy je 6761 metrów kwadratowych paneli metakrylanowych o grubości do 33 cm. Zbudowane jest ze 150 tysięcy metrów sześciennych betonu i 15 tysięcy ton stali. Oplata je ponad 25 km rur o średnicach od 1,4 cm do 1,3 metra. Każdy budynek jest przyporządkowany do innego środowiska wodnego: Morza Śródziemnego, mokradeł, Morza Umiarkowanego i Tropikalnego, oceanów, Morza Antarktycznego, Morza Arktycznego, Wysp i Morza Czerwonego, a także delfinarium. Podwodna restauracja i budynek recepcyjny, który wita gości, wyróżniają się spektakularnymi dachami zaprojektowanymi przez Felixa Candelę. Awangardowa architektura, układ różnych akwariów oraz misja naukowa, rekreacyjna i edukacyjna sprawiają, że świat morski staje się bardziej dostępny dla zwiedzających, a jednocześnie uświadamiają im potrzebę ochrony fauny i flory.
Dziękuję wszystkim za oglądnięcie mojego filmu. Mam nadzieję, że się podobał i zachęcił do odwiedzenia Walencji. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz do pielgrzymowania z biurem Centrum Travel z Krakowa. Do zobaczenia na pielgrzymich szlakach.
Dziękuję wszystkim za oglądnięcie mojego filmu. Mam nadzieję, że się podobał i zachęcił do odwiedzenia Walencji. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz do pielgrzymowania z biurem Centrum Travel z Krakowa. Do zobaczenia na pielgrzymich szlakach.